Cześć wszystkim! Tutaj Anna i pokażę Wam teraz moje wszystkie kolory, takie z tym. Zaczynamy, więc tak, pierwszy kolor to normalny. Takie normalne, widzicie, o, normalne. No po prostu normalne, bez żadnych takich, bez żadnego przerabiania. A drugie to jest to, co pokazywałam. O, patrzcie. O, to jest chyba właśnie nowe. Mam niektóre takie nowe rzeczy. I to jest właśnie nowe. Widzicie? O, także kolor się zmienia. O, zielony, czerwony, żółty i niebieski. Tylko że coś nie widać. Dobra. Pokażę teraz kolejne nowe. To jest takie. To nie jest nowe akurat. O. <laughs> Lol. To nie jest nowe. Ale niektóre są takie. To też nie jest nowe, ale o. Widzicie? Takie, takie i takie. Ale również nowe to jest ruch. Edit ruchu. O, widzicie? I tutaj jest takie. Widzicie? To jest nowe. To jest akurat nowe. Mozaika, czy coś takiego. O, widzicie? To nie jest akurat nowe, ale jest takie fajne. O. Minecraftowe, widzicie? Lol. Okej, teraz to też nie jest nowe, ale o. La, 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 la. Kolejne nowe to jest takie. To jest niestety podobne do tego, co nagrywaliśmy wcześniej, ale to nie jest takie same. O, widzicie. Jak na przykład, o, tutaj jest na końcu takie, w środku takie, a tutaj takie jest najjaśniejsze. Kolejne nowe. Znaczy nie, miniatura, miniatura. Edytuj wyświetl. Dobra. La la la. Widzicie? To nic się chyba nie różni, nie wiem. O. Mhm. Kolejne nowe to jest... Znaczy nie wiem, czy to nowe, ale chyba nie jest nowe. O, widzicie? Mhm. Kolejne chyba nowe. O, to nie jest nowe.
O. Widzicie? To nie jest nowe. To możecie znać z nagrywany przez Pusia. O, to jest nowe. Kolorowy szkic. Widzicie, to jest szkic taki kolorowy. Widzicie? Kolejne nie nowe chyba, nie wiem. To jest szkic. Znaczy szkic ołówkiem. Komiks teraz. O, tego to za bardzo nie widać, bo jest za jasno. Kolor częściowy. Częściowy to nie wiem. A, widzicie, patrzcie, mam tutaj szare paznokcie, a naprawdę mam inny kolor, naprawdę mam różowe. O, 3D. La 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 la. Widzicie? 3D. Orlisa. Teraz tak. Widzicie? Takie fajne. Dobra. Dzięki za oglądanie. Dajcie suba oraz lajka. I jak będzie pod tym 10 łapek w górę, to będzie równa się kolejny film. Żegnajcie!